Witam się z Wami bardzo serdecznie z powrotem u mnie na kanale, tym razem we wrap-upie października. Generalnie na początku października miałam taki trochę zastój czytelniczy, ale w tej końcówce trochę nadrobiłam i udało mi się przeczytać pięć książek w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o jakość, to było różnie, bo i przeczytałam książki takie średnie, ale też przeczytałam parę książek naprawdę bardzo dobrych, więc myślę, że możemy już właśnie do tych książek przechodzić. Zacznę od Za kurtyną Perygeum Laury Saves. To jest drugi tom serii takiej fantastycznej, trochę science fiction, właśnie Laury Saves, której tom pierwszy był debiutem. Jest to, jest to polska autorka, która właśnie debiutowała tą serią. Fabularnie nie będę Wam tutaj dużo mówiła, ponieważ nie chcę Wam spoilerować tomu pierwszego. Powiem tyle, że ten tom czytało mi się dużo lepiej niż tom pierwszy, bo jeżeli pamiętacie moją recenzję, a jeżeli nie, to Wam tutaj to szybko przypomnę, to ja nie byłam jakąś ogromną fanką tego tomu pierwszego. Było tam dużo rzeczy, które mi przeszkadzało, ale nie byłam tak całkowicie na nie, dlatego też sięgnęłam po tom drugi, bo ja mam coś takiego, że niedokończone serie mnie bardzo irytują i po prostu jak tylko mam możliwość, to chcę serię kończyć. No i nie żałuję, że po ten drugi tom sięgnęłam, bo tutaj na pewno ta seria się podnosi, jest, jest lepiej niż w tomie pierwszym, szczególnie jeżeli chodzi o język, bo tam miałam właśnie duże, duże zastrzeżenia dotyczące tego, jak tamten tom pierwszy był napisany. Tutaj jest lepiej i y, czytało mi się to dużo, dużo przyjemniej. Y, jest nadal parę takich rzeczy, które, które mi przeszkadzały, y, głównie jeżeli chodzi o dialogi. Na przykład brat głównej bohaterki wypowiada się w strasznie nienaturalny sposób i nie wiem, być może wy znacie takich ludzi, którzy, którzy tak mówią. Mnie to po prostu bardzo wybijało i, i bardzo mnie irytowało za każdym razem, kiedy on się wypowiadał. Tak samo jak fakt, że Cedric mówi na naszą główną bohaterkę mała. I ja wiem, że to może być y, dla większości z Was coś małego, drobnego, co nie będzie Wam przeszkadzać, ale mnie to po prostu tak strasznie irytowało. Nie wiem, w sensie, no ja wiem, że, że, że są ludzie, którzy tak mówią do swoich, do swoich dziewczyn, tak, ale dla mnie to jest po prostu tak okropne określenie, że yy, no, Będę o tym pamiętać, wspominając tę książkę, że ono się tam pojawiało tak często i że tak bardzo mi irytowało. No ale no jest to chyba jednak coś po prostu personalnie mojego, więc nie mogę jakoś bardzo po prostu krzyczeć na tę książkę za to, ale musiałam o tym wspomnieć, bo po prostu nie mogłam o tym zapomnieć podczas czytania tej książki. Jeżeli chodzi o wątki romantyczne, bo tutaj jednak mimo wszystko na nich się skupiamy, więc o tym też warto wiedzieć, jeżeli chcecie sięgnąć po tę serię. Tutaj jednak bardzo dużo czasu poświęcamy właśnie wątkom romantycznym. Ten wątek romantyczny, nasz główny wątek romantyczny, tak, bo, bo nie chcę też mówić pomiędzy kim, bo to też byłby spoiler. Ten główny wątek romantyczny tutaj, on nadal do mnie nie przemawia. Ja nadal, ja nadal nie widzę tego, kiedy ci bohaterowie się w sobie zakochali i kiedy oni stali się dla siebie tak ważni, bo na tym etapie tutaj oni już y, po prostu są dla siebie bardzo ważnymi osobami, ale ja po prostu gdzieś chyba przegapiłam ten moment, kiedy, kiedy to się wydarzyło. Mieliśmy tę relację po prostu bardzo słabo podbudowaną. Dużo lepiej jest zbudowana druga relacja, ale też w pewnym momencie tego tomu to się psuje trochę i y, właśnie ten, ten drugi bohater zaczyna robić dziwne rzeczy i czy właśnie słyszę wiertarkę? Okej, mam dosłownie chwilkę, żeby nagrać dla Was ten film, a ktoś mi właśnie wierci w bloku, więc cudownie i się totalnie wybiłam i nie mam pojęcia, o czym mówiłam, ale chyba o... Yy, tak, dobra, już wiem. Ten drugi bohater, z którym nasza bohaterka wchodzi w jakąś tam relację, on tutaj się bardzo psuje. Ja go w pierwszym tomie bardzo lubiłam. Tutaj zaczyna on robić dosyć dziwne rzeczy i myślę, że to może być taka kwestia, że my go po prostu mamy znielubić, bo o, o, ona z nim nie skończy, ta Lena, główna bohaterka, ale no szkoda, bo ja jednak byłam jego fanką po pierwszym tomie, a tutaj to już nawet nie wiem, komu kibicować, bo oni oboje oni oboje są, <laughs> są po prostu nie moimi ulubionymi bohaterami. Ale ja tę serię skończę, bo to jest trylogia i no po prostu chciałabym się dowiedzieć, jak to się kończy. Kolejna książka, którą w tym miesiącu przeczytałam, a właściwie przesłuchałam, to jest Cyrk Martwych Makabresek Anety Jadowskiej, czyli tom pierwszy serii, która się nazywa po prostu Franek i Finka. I to są właśnie główni bohaterowie tej książki, tej serii. I to jest fantastyka dziecięca. I to taka fantastyka bardzo wczesnodziecięca, to znaczy To na pewno nie wchodzi nigdzie w klimaty młodo-młodzieżowe. To jest, to jest po prostu książka dla dzieci. Ja generalnie książki dla dzieci lubię, dlatego też właśnie po, po to sięgnęłam. Mamy tutaj właśnie naszych głównych bohaterów, Franka i Finkę, którzy dowiadują się, że mają magiczne moce i ich dziadek prowadzi cyrk. No i tutaj śledzimy takie, można powiedzieć, taki turniej cyrkowy, gdzie właśnie ten cyrk dziadka głównych bohaterów konkuruje z innymi cyrkami. I ja generalnie oceniłam tę książkę na dwie gwiazdki, ponieważ dla mnie ona była bardzo nijaka. Trochę nie rozumiałam tego, jak działa w ogóle ten turniej. Znaczy, może nawet nie jak działa ten turniej, ale dlaczego on tak działa. Bo y, generalnie pojawia się tutaj y, w pewnym momencie motyw y, takiej y, walki o życie, można powiedzieć. I ja trochę nie rozumiem, dlaczego on się pojawia. To znaczy, mamy sobie ten turniej cyrkowy i on na samym początku ma być takim turniejem, który nie ma jakichś zbyt wielkich konsekwencji, ale w pewnym momencie okazuje się, że coś tam się stało i, yy, i, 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 i jednak tutaj jest to walka na śmierć i życie. No ja nie do końca czaję, <laughs> dlaczego tak, dlaczego tak było. Nie wiem, może po prostu ja, te, ja tego nie zrozumiałam, ja tego może nie wyłapałam. Więc jeżeli wy to czytaliście i, i wiecie, y, dlaczego tak się stało, no to, y, to możecie dać mi znać, ale no dla mnie ta książka była po prostu, była po prostu nijaka i myślę, że to jest, że to jest bardzo dobre, <laughs> bardzo dobre jej określenie. Więc no, jeżeli macie ochotę, to, to myślę, że ona może się spodobać i ona może być jakby fajną rozrywką, jeżeli, jeżeli lubicie fantastykę dziecięcą, ale na pewno ona nie zapadnie w mojej pamięci, bo też ja ją przesłuchałam jakieś półtorej tygodnia temu i no, nie jestem Wam w stanie zbyt wiele powiedzieć na jej temat. Tak, ona po prostu w ogóle, w ogóle nie zapadła mi w pamięci, yy, więc czy będę sięgała po kolejny tom? Myślę, że raczej nie. Ja też, no, z tą Jadowską mam taki, mam, mam taki problem, że ja bym naprawdę bardzo chciała lubić jej książki, bo koncept jej książek mi się bardzo podoba, ale no chyba jeszcze nie trafiłam na nic, co, co by mi się spodobało.
Tak, tak naprawdę by mi się spodobało, bo, bo były jej książki, które czytałam, tak jak na przykład Złodziej dusz, czy pierwszy tom tej, tej serii kryminalnej, które były spoko, ale jeszcze po prostu żadna jej książka mnie nie zachwyciła. W pewnym momencie będę się chyba musiała po prostu poddać i, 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 i po prostu przyznać, że to nie jest autorka dla mnie. Jeszcze pokładam nadzieję w serii o Witkacym, bo ona podobno jest najlepsza z tych wszystkich właśnie serii, które napisała Aneta Jadowska, więc to jest jeszcze taka, wiecie, ostatnia, ostatnia moja nadzieja, że, że być może to jest ta seria, którą polubię, ale na razie no, się z książkami Anety Jadowskiej nie lubię. Później przesłuchałam Better Than the Movies i ta książka niedawno wyszła właśnie w tłumaczeniu polskim i chyba ten tytuł to jest po prostu Lepiej niż w filmach. I to jest romans młodzieżowy, który mnie bardzo pozytywnie zaskoczył. Ja dałam tej książce cztery gwiazdki i mi się ją bardzo dobrze słuchało. Mamy tutaj taki koncept, że nasza główna bohaterka jest ogromną fanką komedii romantycznych i bardzo chciałaby mieć w swoim życiu takie, wiecie, momenty z komedii romantycznych i ona je ma, tak? Tutaj dzieją się, dzieją się właśnie takie rzeczy typowe dla komedii romantycznych, ale one się dzieją w taki dosyć przewrotny sposób. Tutaj taki niespoilerowy, niespoilerowy przykład, że mamy tutaj taką typową makeover, właśnie typową dla, dla, dla tego typu filmów, ale zamiast, nie wiem, jakichś jej przyjaciółek, które z brzydkiego kaczątka robią nagle piękną dziewczynę, to tutaj jej taki przyjaciel z dzieciństwa idzie z nią na zakupy i trochę tak przez przypadek właśnie robi się z tego taka makeover scene. I jest tutaj właśnie tego dużo więcej, że mamy taki twist dodany do motywów typowych dla komedii romantycznych. Mi się to bardzo podobało i mi się to bardzo dobrze czytało. Też polubiłam tych głównych bohaterów, kibicowałam im i, i, i jakby jestem generalnie bardzo usatysfakcjonowana tą książką. Też ja od niej zbyt wiele nie oczekiwałam, więc się też bardzo miło zaskoczyłam, że polubiłam tę książkę i że też, myślę, znalazłam kolejną autorkę właśnie takich lekkich książek, lekkich, lekkich romansów, lekkich obyczajówek, którą będę z, z chęcią czytała i właśnie czekała na jej kolejne książki. Skończyłam też w tym miesiącu reportaż, yy, przeczytałam Nie zdążę Olgi Gitkiewicz. Jest to reportaż o pociągach, o komunikacji generalnie, yy, też w dużej mierze o wykluczeniu komunikacyjnym. I ja dałam tej książce trzy gwiazdki na pięć, bo generalnie Temat mnie bardzo interesuje. Ja bardzo lubię czytać i słuchać o takich rzeczach. Generalnie lubię pociągi, <laughs> więc, więc dobrze, dobrze mi się to czytało właśnie ze względu na temat. Ale czy ta książka jest tak technicznie dobrze zrobiona i czy, czy to jest najlepszy reportaż tak warsztatowo, jaki kiedykolwiek czytałam? No to nie. Nie było to jakoś, jakoś wybitnie zrobione i były takie momenty, które się dosyć dłużyły. Były fragmenty moim zdaniem w ogóle nieinteresujące i myślę, że jeżeli kogoś ten temat w ogóle nie interesuje, to no po prostu nic by w tej książce nie odnalazł, a ja jednak uważam, że dobry reportaż potrafi zachęcić nawet, nawet człowieka, który nigdy wcześniej o, o danym temacie nie pomyślał i nigdy wcześniej się nim nie interesował. Więc tutaj taki po prostu przeciętniak. Jeżeli sam temat Was intryguje, to myślę, że warto przeczytać i możecie się dowiedzieć paru ciekawych rzeczy. No a jeżeli nie, to nie ma co na siłę po tę książkę sięgać. I ostatnia książka przeczytana w tym miesiącu, tutaj mogę Wam ją nawet pokazać, jest to Frankenstein Mary Shelley. I ja dam Frankensteinowi cztery gwiazdki na pięć. To jest oczywiście klasyk, to jest ta oryginalna historia o Frankensteinie, czyli właściwie o naukowcu, który stworzył tego potwora, którego my teraz nazywamy Frankensteinem. I mi się ta książka bardzo podobała. Jest to książka na pewno specyficzna, bo nie mamy tutaj zbyt wiele akcji, nie jest to w ogóle moim zdaniem żaden horror. Mamy tutaj taki trochę niepokojący klimat, ale no ja się nie bałam <laughs> podczas tej książki, ale generalnie to chyba nie o to tutaj chodzi w tej książce. Jest to książka, która w bardzo ciekawy sposób opowiada o tym, jakby o człowieczeństwie, tak? I o tym, co to znaczy być człowiekiem. I y, przedstawia też bardzo smutną postać właśnie tego potwora stworzonego przez Frankensteina, bo ta historia tego potwora jest, jest naprawdę tragiczna i jeszcze y, jeżeli popatrzy się na to w ten sposób, że teraz y, w naszej kulturze no Frankenstein, znaczy ten potwór, tak, z tej książki jest, jest po prostu kojarzony z jakąś taką bardzo straszną postacią, a on tutaj de facto był po prostu taką istotą, która chciała być człowiekiem i która potrzebowała gdzieś tam miłości, ale wszystko to po prostu poszło w złą stronę i było to, całe jego późniejsze zachowanie było efektem no, tragicznych wydarzeń. Mi się też w ogóle bardzo podobały tutaj odniesienia do Biblii, właśnie, które najczęściej padały z ust samego potwora, co też było bardzo ciekawe, że on właśnie z takiego ożywieńca stał się istotą, która potrafi dokonać takiego porównania i nazywa siebie na przykład Adamem, a tego swojego stwórcę Bogiem. I też w ogóle uważam, że bardzo dużo daje to, że ja czytałam właśnie to wydanie. To jest wydanie Vespera, które jest tłumaczeniem oryginalnego tekstu, który wnioskując po posłowiu tłumacza, które tutaj mamy, dosyć znacząco różni się od um, tego tekstu, który powstał paręnaście lat później. Jak sama autorka twierdzi, że on nie zmienił się jakoś dużo, ale no, ten tłumacz twierdzi, że, że to nie jest do końca prawda i że mamy tam pewne aspekty takie na przykład filozoficzne, które, które się różnią. Więc generalnie myślę temat samego Frankensteina jako po prostu książki i tego, jak ona powstawała, bo też właśnie sam, sam proces powstawania tej książki był bardzo interesujący. To macie tutaj właśnie też we wstępie i w posłowiu wszystko zawarte. Po prostu bardzo intrygująca jest ta książka i bardzo intrygująca jest też ta autorka, bo też ta książka została wydana pierwszy raz anonimowo, a właśnie przedmowa była napisana przez męża autorki, co jakby, wiecie, sugerowało, że napisał tę książkę mężczyzna. Na pewno to nie jest książka, która spodoba się każdemu. Jeżeli oczekujecie jakiejś super akcji, no to, to nie tutaj. Ale jeżeli y, oczekujecie super postaci, jeżeli oczekujecie y, bardzo ciekawie właśnie y, zbudowanych głównych bohaterów, to, to to tutaj znajdziecie. I właśnie dlatego mogę Wam y, tę książkę polecić, ale zdecydowanie sięgajcie właśnie po to wydanie, bo ono jest najbliższe właśnie temu pierwowzorowi. No plus te, te tutaj dodatki, myślę, że fajnie uzupełniają obraz z tego, czym jest ta książka. I to jest wszystko, co udało mi się przeczytać w tym miesiącu. Strasznie jakoś chaotyczny, mam wrażenie, był ten wrap-up, ale ja zaraz muszę wychodzić z domu. Tutaj w mieszkaniu obok jest remont i co chwilę były jakieś stuki, które, <laughs> które musiałam przeczekiwać, więc mam nadzieję, że coś, że coś z tego filmu uda mi się wyskrobać i dla Was właśnie zmontować, a na ten moment ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!